Tam najgorszy moment, kiedy się jeździ autem, jak wyskakuje jakiś błąd w samochodzie. Teraz wyszedł skontroluj hamulec parking. Nie wiem, o co może chodzić. Tak y, świeci się, często właśnie mi się to pojawia. Przeważnie tak pół godziny się świeci i potem znika, nie pokazuje się znowu przez tydzień i potem znowu za tydzień wyskakuje. Kontrolka oczywiście, znowu to trwa pół godzinki, znowu znika i tak powtarza się. Dlaczego? Nie wiem. Hamulec działa, mam automatyczny, jeżeli yy, miałoby to jakieś znaczenie. Jak ktoś ma jakieś sugestie, pomysły, czemu tak wyskakuje, to napiszcie w komentarzu. Dajcie mi znać, co, co, co to może być, albo co można z tym zrobić, żeby to więcej się już nie pokazywało. Skontroluj hamulec parking z czekiem oczywiście w samochodzie Renault Megane trzy Grand Tour. Do zobaczenia.